Pociąg osobowy S5 ze stacji Twardoń do stacji Katowice przez stację Bielsko Biała Główna, Czechowice-Dziedzice, Pszczyna, Tychy wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy S5 ze stacji Twardoń do stacji Katowice przez stację Bielsko Biała Główna, Czechowice-Dziedzice, Pszczyna, Tychy wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Przyjazd o godzinie 17:26. Przyjedzie z opóźnieniem około 5 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg S5 Sprinter ze stacji Katowice do stacji Żywiec. Planowy przyjazd o godzinie 17:26. Przyjedzie z opóźnieniem około 5 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.